Hej, parę osób pytało się mnie ostatnio, jak się motywuję do nauki. I szczerze mówiąc, ostatnio wyglądało to dość, nie chcę powiedzieć, że ciężko, ale zamieniło się to trochę w taką nudną rutynę i nie było dla mnie czymś tak pasjonującym, jak <clears throat> czasami bywało. A tak, i chciałam wam jakby zawołać was do tego, <clears throat> żeby myśleć w tym wszystkim o tym, czego naprawdę potrzebujecie. Ta moja rutyna tak się ze mną ciągnęła, po czym przyjechałam w góry do Wisły. I normalnie pewnie bym powiedziała, że trudno, nie uczę się, bo przyjechałam tutaj na wycieczki i tak dalej. Ale stwierdziłam sobie, policzyłam sobie, ile mam do egzaminów i stwierdziłam, że chcę to na luzie zdać. Mieć wszystko gotowe przed egzaminami. Bo zwykle to są takie plany, że uczysz się od września, później są te święta, później masz ferie, zaraz będą drugie święta, później już jest odliczanie do wakacji i przedegzaminowa gorączka. A u mnie coraz bardziej przez te 5 lat, coraz bardziej się już to klarowało, że coraz luźniej mi to wychodziło. Że także do egzaminów już byłam naprawdę spokojna, że wszystko jest okej. Sobie na początku roku wyliczałam, ile ma się nauczyć, w jakim czasie. I tak, ale czasami pojawiały się takie kryzysy. Nie jestem osobą, która myśli o tym, żeby wrócić do szkoły, ale czasami faktycznie jest coś takiego, że trochę mi się to nudzi i po prostu wtedy są potrzebne zmiany, nie ma innego wyjścia. Tak jak mi się projekty wykruszają, tak za jakiś czas nadchodzą nowe i to jest taka kolej rzeczy po prostu. I tak, i przyjechałam do Wisły. Mam tutaj, bardzo wysoko jestem i mam tutaj taki przepiękny widok. Pewnie część z Was widziała już gdzieś <clears throat> na moich social mediach. I jakby stwierdziłam, że dobra, że ciekawe, jak mi pójdzie tutaj nauka. I widziałam, że po prostu każdy się zajmuje swoimi rzeczami. Mój brat coś tam nagrywał, mama też coś tam miała do roboty. I tak, i po prostu wszyscy moi znajomi się w tym czasie uczyli. I jak ja się skończyłam uczyć z koleżanką, I w sumie skończyłyśmy już cały rok, więc to jest super sprawa. Już mam tam jakoś połowę skończoną wszystkich egzaminów. No, to tak sobie pomyślałam, że teraz mam czas dla siebie, parę godzin. Nie mam ochoty nic pisać, ale wzięło mnie tak jakoś na naukę. No i tak ogólnie to wygląda tak, że tam się uczyłam, tam, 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 a za mną jest, za zasłonami jest całe pasmo okien, więc cały czas praktycznie jak się uczyłam i tylko podniosłam wzrok znad komputera, to miałam widok na góry i to było tak niesamowicie dla mnie pasjonujące, że jakby nauczyłam się 10 razy więcej niż w zwykły dzień. I właśnie to mnie zachęciło do takich refleksji, że jakby jak się uczysz i czujesz, że ci się to nudzi, to po prostu zmień coś. I nie chodzi mi o to, żebyś, nie wiem, wydawał pieniądze na pociąg do Wisły, bo nie w tym rzecz. Tylko po prostu korzystał z okazji i pomyślał, że nie wiem, teraz się uczę, może wezmę sobie koc, herbatę, położę się i sobie zamiast podręcznika przeczytam ten sam temat w internecie na przykład, albo zobaczę film, albo w ogóle dzisiaj odpuszczę i będę przez cały dzień oglądać filmy po angielsku albo po hiszpańsku. Albo właśnie wyjść gdzieś, wziąć sobie telefon, z którego się można na spokojnie uczyć, czy nawet podręcznik, czy co tam potrzebujecie do swojej nauki. Iść sobie do lasu, albo zrobić sobie przerwę i często spacery sprawiają, że uczysz się później bardziej efektywnie. Albo rano zamiast wstawać i myśleć, no dobra, to teraz nauka, to pomyśl sobie, no dobra, jest dzisiaj taki i taki dzień, dzisiaj mam do zrobienia to i to, zróbmy sobie to miło. Skoro masz to do zrobienia, to zrób to możliwie jak najpiękniej. Więc zrób to tak, żeby ci było jak najwygodniej. Nie mów, że na przykład muszę siedzieć przy biurku i przepisywać te lekcje, tylko wybierz możliwie najlepszą opcję. Jeśli nie masz czasu i musisz to szybko robić, to możesz poświęcić kawałek weekendu czy jakiegoś tam wieczoru, gdzie grałbyś w grę na przykład, a to myślę, że byłoby dużo bardziej rozwijające dowiedzieć się, czego ty tak naprawdę chcesz, potrzebujesz.
I uczyć się w taki sposób, jak tobie odpowiada. I faktycznie każdy ma jakieś swoje sposoby i głupio jest mi odpowiadać na takie pytania. Ja mogę odpowiedzieć na pytania formalne, mogę odpowiedzieć na pytania o opinię, ale nie mogę odpowiedzieć na pytanie, jak wy się macie uczyć. Mogę opowiedzieć tylko, jak ja się uczę i co wam mogę poradzić. Więc ja wam mówię tylko tyle, żebyście nie traktowali tego jak w szkole, jako obowiązek, tylko stwierdzili sobie, że tylko wy macie możliwość zrozumienia, czego tak naprawdę chcecie i zamienienia tą naukę w coś bardzo przyjemnego. Więc zajrzyjcie w siebie i po jakimś czasie będziecie mogli stwierdzić małymi krokami, czy na pewno sposób, w który się uczę, nie jest dla mnie za nudny, za trudny, za... nie wiem, co wam tam jeszcze przeszkadza. Pomyśl, co mi przeszkadza, co mogę zmienić, co mi to da. Próbuj. Przecież to eksperymentowanie tak dużo nam daje. I faktycznie, jakbym się uczyła 5 lat z podręczników, nauczę się z podręczników, po czym zdam egzaminy, to byłoby to dla mnie bardzo nudne i poświęcać 1/4 swojego życia na taką naukę, to nie byłoby nic przyjemnego. Wiadomo, że w szkole byłoby gorzej, <laughs> ale zawsze, zawsze można sobie to polepszyć, więc też takie zmiany. Na przykład jeśli wiosną, powiedzmy, masz alergię, to wiosną sobie zaplanuj luźniejszą naukę albo taką, która bardziej ci odpowiada, czyli na przykład na leżąco. I jeśli na przykład masz jakieś wyjścia w terenie, jeśli się uczysz przyrody, no to nie planuj tego właśnie wtedy, kiedy nie możesz, bo później będzie właśnie ci tak to nie pasowało. Pomyśl sobie, kiedy, jak, gdzie tobie jest najlepiej się uczyć. I tyle. No, więc to chyba tyle. Jestem strasznie właśnie tutaj zainspirowana. No, i się super czuję dzisiaj. Więc tak. Myślę, że chyba dobrze to dosyć wytłumaczyłam. Pokazałabym wam ten widok, ale ciemno jest za oknem, więc chyba nie będziecie dużo widzieć, chyba że otworzę okno. I nie myślcie, że ten widok to jest przepis na idealną naukę, tylko po prostu to, czego wy potrzebujecie w danej chwili i niepotrzebne są, w sensie to, co ja sobie mam w głowie, to w ogóle wy tego nie macie, bo jesteście inną osobą. Gdybyśmy byli takimi samymi osobami, To bylibyście tu obok mnie i robilibyśmy to samo. I nie ma dwóch takich samych osób i każdy potrzebuje czegoś innego. W sumie edukacja domowa od zawsze mi to dawała, że zawsze możesz sobie pozmieniać, powymyślać to, co tam chcesz i to jest takie otwieranie się. Niekoniecznie musisz się otworzyć na ludzi, na nowe rzeczy, tylko po prostu na siebie. To, co ty sobie tam myślisz w głowie, to na co narzekasz, zawsze możesz przekształcić w jakiś cel. I niekoniecznie to musi być dobra, od dziś się uczę więcej, albo od dziś się uczę od tej do tej, tylko po prostu daj sobie czas, zrób sobie przerwę, albo ucz się tyle, ile teraz, tak samo, ale w wolnych chwilach myśl sobie, czy na przykład jakiś youtuber cię nie zainspirował do jakiejś nauki i zamiast mówić, chciałbym tak się uczyć, pomyśl, dlaczego ty nie możesz tego zrobić i jak temu zaradzić. Jakby to jest takie otwarcie się na nowe możliwości. I tyle. Tadam. Tu pewnie widać tylko mnie. Myślę, że może chociaż trochę widać tego. No więc tak, miłego dnia, wieczoru, czy co tam sobie chcecie. I jeśli ten temat zgadzacie się z nim albo nie został do końca wyczerpany, to chętnie o tym pogadam. Więc pa pa!